Cześć widzowie. Część druga, odpowiedzi na otwarcie 2 trefl. I tak zanim zaczniemy, to wydaje mi się, że jest to otwarcie, na które jest najprościej odpowiedzieć, mimo że obiecuję ogromne pokłady punktów. Bo tak w zasadzie wszystko sprowadza się do tego, że zadajemy sobie dwa pytania. Pierwsze to jest takie, czy mamy graniczne 8 punktów honorowych, a jeśli mamy, to czy mamy pięciokart w jakimś kolorze. A wszystko inne wrzucamy do pewnego worka, o czym za chwilę. Więc zaczynając od rozdania pierwszego, na założeniami się na razie nie przejmujemy. 8 punktów honorowych, czyli pierwsze założenie. Mamy te 8 punktów honorowych, więc możemy zastanawiać się dalej. Czy mamy jakiś pięciokart do pokazania? No nie mamy. Czy mamy układ zrównoważony? Mamy. Więc kładziemy 2 bezatu, które obiecuje co najmniej 8 punktów honorowych na składzie zrównoważonym. Składzie zrównoważonym, czyli takim, gdzie nie posiadamy żadnej krótkości, a krótkość to jest sytuacja, w której nie mamy karty w jakimś kolorze, albo mamy tylko jedną. To też jest nazywane krótkością. Rozdanie drugie. 4, 7, 8 punktów honorowych, czyli jest dolna granica. Możemy się zastanawiać, czy mamy coś do pokazania. Jest pięciokart? Nie ma pięciokartu. Jest skład zrównoważony? Jeszcze jak. No więc 2 bezatu. Sytuacja analogiczna. Rozdanie kolejne. 3, 4, 5. Tak, 5 punktów honorowych. Czy mamy dolną granicę? Nie mamy. A skoro nie mamy, to jest taki worek, który nazywa się 2 karo i do niego wrzucamy wszystko, co ma mniej niż 8 punktów honorowych, jak i jeszcze pewien rozkład, o którym być może jeszcze będzie. Rozdanie czwarte. 2, 3 tylko, no dobra. Tylko 3 punkty honorowe na pięciokarcie karowym. No z tych 3 punktów to nie za bardzo da się naciągnąć do 8, bo to byłoby ambitne zadanie. Więc również wrzucamy do 2 karo. Warto zwrócić uwagę, być może nie pierwszy raz, ale na to, że 2 karo nie obiecuje żadnego koloru, więc to dosyć mało intuicyjne, że 2 trefl nie obiecuje żadnego koloru, 2 karo również nie obiecuje żadnego koloru, więc tak w zasadzie z partnerem no, nic nie wiemy o swoich rozkładach. No ale jeśli jest taka odzywka, która nie obiecuje górnej górki punktowej, no to trzeba jakoś też wybrnąć z sytuacji, gdy mamy 0 tych punktów. Rozdanie piąte. 3, 4, 5, 6, 7. 7 punktów honorowych. No dobra. Trochę brakuje do 8 punktów honorowych. Rozkład zrównoważony, więc wrzucamy do 2 karo. Można by też zastanowić się nad 2 bezatu, ale do układów zrównoważonych, no to tak Średnio z tym naciąganiem punktów. Tak po prostu. Więc moja opinia jest taka, że lepiej wrzucić bezpiecznie tę kartę do odzywki 2 karo. I jeśli chcielibyśmy to argumentować bardziej, to możemy zwrócić uwagę na założenia, że to my jesteśmy z partnerem po partii, czyli jesteśmy w tych niekorzystnych warunkach. To znaczy przeciwnikom opłaca się bardziej ryzykować, a nam nie do końca, bo bardziej nas będzie bolało, jeśli nie zrobimy jakiegoś kontraktu. No ale jeśli zrobimy, to dostaniemy większą liczbę punktów. Rozdanie szóste. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 4 to 12 punktów honorowych. Pytanie, czy jest sens bilansować punkty, dodając do minimum naszego partnera. Do minimum naszego partnera możemy sobie tak orientacyjnie przyjąć, że będziemy mieli 34 punkty honorowe, więc w zasadzie już jesteśmy na poziomie szlemika. Czyli nikt, przynajmniej my wiemy, że nie będziemy chcieli pasować przed kontraktem 6 w jakimś kolorze lub na bezatu. No dobrze, to co w takim razie możemy pokazać z taką górką punktów? Czy mamy 8 punktów honorowych co najmniej? Mamy. Skład zrównoważony? Mamy. To 2 bezatu. Więc te odzywki po 2 trefl, takie jak 2 karo, o czym nie wiem, czy będzie rozdanie, więc może teraz wytłumaczę. Jeśli mamy rozkład 4, 4, 4, 1 i załóżmy mamy powyżej 8 punktów honorowych, to nie jest to skład zrównoważony, żebyśmy mogli je wrzucić do 2 bezatu, no bo mamy singlową, nie wiem, figurę, blotkę, cokolwiek. W każdym razie jakiegoś koloru mamy mniej niż dwie sztuki. Siłą rzeczy nie mamy pięciokartu w żadnym kolorze, żeby móc pokazać. Więc tak w zasadzie po każdej odzywce, po dwa trefl, czyli 2 karo, 2 kier, 2 pik, 3 trefl, 3 karo, nie obiecujemy górnej granicy punktowej, więc z jednej strony łatwo jest odpowiedzieć, ale mogą być małe potem problemy przy rebidach, czyli kolejnych odpowiedziach partnera, który otwierał dwa trefl. Rozdanie siódme. 4, 8, 12 i 6 to 18. Jak sobie dodamy do naszych 18 partnera 22, to zamykamy oczy, kładziemy 7 bezatu i trzymamy kciuki, że nasz partner, no naszego partnera nie poniosła fantazja z tym otwarciem. No bo mamy wszystkie punkty, jakie są w grze. Rozdanie ósme. 4, 6, 7 punktów honorowych. Więc troszkę brakuje.
Troszkę brakuje do tej dolnej granicy 8. No to sprawdźmy na rozkład. Gdybyśmy mieli 8, to mamy 5 pięciokart karowy. No tylko pytanie, czy z takim pięciokartem to my chcemy cokolwiek mówić? Może gdyby te figury były bardziej zgromadzone w karach, tak żeby ten kolor jakoś pokazać tą odzywką 3 karo i troszkę naciągnąć ten jeden punkt honorowy z racji tego, że mamy singlową blotkę kierową. No ale no, wypadałoby w tych karach coś posiadać więcej. Takie jest moje zdanie. Rozdanie dziewiąte. 3-4 punkty honorowe. Naciągać, no nie ma z czego, więc wrzucamy do 2 karo, które albo oznacza to, że nie mamy punktów i tyle, albo mamy rozkład 4, 4, 4, 1 na w zasadzie każdych punktach, bo i te wrzucamy tam i te 4, 4, 4, 1, które by miały mniej niż 8 punktów honorowych i 8 lub więcej, no bo nie mamy innej odzywki na to. Rozdanie dziesiąte. 4, 6, 7, 10, 12 punktów honorowych, więc również sytuacja trochę bliźniacza do tej z bodajże szóstego rozdania. To znaczy nie będziemy pasować przed kontraktem 6 w kolor bądź bez atu. No to co możemy pokazać? Czy mamy 8? No mamy, nawet na kilka takich ósemek. Czy mamy jakiś pięciokart? No i tym razem mamy nawet sześciokart kierowy. Więc wykładamy 2 kier. 2 kier obiecuje co najmniej 5 sztuk w kolorze kierowym. Nasz partner zdąży się wypowiedzieć o tym swoim 2 trefl, w który przedział punktowy wpadał i potem zostaje dogadać kolor atutowy, a z racji tego, że jesteśmy dopiero na poziomie 2, a nie będziemy pasować przed poziomem 6, no to myślę, że nie będzie to aż takie trudne zadanie. Rozdanie 11. 2, 3 i 2 to bodajże 5. Tak jest, 5 punktów honorowych i no nie jest to 8 punktów honorowych. Mamy rozkład 5, 5, jak dobrze widzę, w kierach i w treflach. Więc gdybyśmy mieli powyżej 8, no to mamy pierwszeństwo na kolor stary. Wtedy byśmy pokazali 2 kier. Jeśli byśmy nie mieli pięciokartu kierowego, tylko pięciokart treflowy, na co najmniej 8 punktach, to byśmy pokazali 3 trefl. Ale między 5 a 8 jest dosyć, dosyć spora przepaść w postaci 3 punktów. Jasne, singlowa blotka karo, ale to nadal tylko jeden singiel. Więc wrzucamy do worka 2 karo.
Rozdanie 12, 4, 7, 8, 9, 10 punktów honorowych. I tu sytuacja jest chyba jak do tej pory jedna z ciekawszych, bo z jednej strony mamy 10 punktów, więc przebijamy tę barierę 8, przy których w ogóle licytujemy coś innego niż 2 karo. Ale mamy bodajże siedmiokart, jak dobrze pamiętam. Tak, siedmiokart pikowy i jeszcze renons w karach. Więc z takim siedmiokartem również moglibyśmy przesądzić o tym, że bo prawdopodobnie nasz szlemika mamy w kolorze pikowym. Nawet jeśli nasz partner nie miałby nic w pikach, to i tak byśmy sobie w jakiś sposób poradzili. No, nasz partner ma 22 punkty co najmniej. Więc tak by to wyglądało, ale przez to, że spełniamy te założenia w postaci co najmniej 8 punktów, co najmniej piątka w kolorze pikowym, to wykładamy 2 pik. I rozdanie ostatnie, to wydaje mi się, że jest takie dosyć pouczające, bo mamy 7 punktów honorowych, więc do 8 trochę brakuje, ale mamy 9 kart karowy. No w sytuacji, gdy już mamy naciągać ten jeden punkt honorowy, to lepszej okazji niż dziewięciokart w kolorze, gdzie zgłaszamy w zasadzie o 4 sztuki w kolorze więcej niż obiecuje odzywka, myślę, że nie będzie.